Witam moi drodzy. Dziś domowymi sposobami wyczyścimy sobie cylinder i głowicę do naszego trutnia, do naszego Simsona. Mamy tu głowicę i mamy tutaj nasz cylinderek. No jest trochę zabrudzony. Widać ząb czasu i wszystkie inne nieczystości osadziły się na nim. Przecież nic nie może być wiecznie czyste. Więc idziemy sobie to, można powiedzieć, takim domowym sposobem wyszkiełkować w naszym kartonie, naszej domowej piaskarce, bądź nie wiem jak to w sumie nazwać. Sami za chwilę zobaczycie. Dobra, mamy naszą piaskarkę z kartonu. A co się znajduje w środku? W środku naszej piaskareczki znajdują się blachy, żeby siła tych metalowych kuleczek nie rozerwała nam powierzchni właśnie tego kartonu, tego naszego pojemnika. Będzie nam potrzebny taki przyrządzik, taki pistolecik, do którego tutaj wsypujemy materiał ścierny. W naszym wypadku będą to takie kulki. Tutaj mamy nasze kuleczki. Można powiedzieć, że to jest kulowanie. Takie bardzo drobne metalowe kuleczki. Może to nie będzie piaskowanie, jakieś kulowanie. No ale dobra, mniejsza z tym. Tutaj podłączamy złączkę od kompresora. No i wiadomo, jak już to powietrze wypycha nam to ścierniwo i czyści nam nasze elementy. Wpierw głowicę wyczyścimy. No widzimy, jest dosyć, dosyć zabrudzona. Trochę tutaj widać, że pociekło oleju. Może lekko sobie przelecimy komorę spalania. I moi drodzy, pamiętajmy, żeby zabezpieczać gwinty. W tym wypadku wkręcamy świecę w środek. Cylinder podobnie, gwinty zabezpieczone. W tulei mamy jakąś szmatkę. Też sobie spróbujemy go wyczyścić. Więc tak wygląda przed. A za chwilę zobaczymy, jak wygląda po. Tu mamy otwory na ręce. A tu mamy nasz wizjer. Oczywiście pamiętajmy o środkach BHP, okulary, rękawice. Nabijemy kompresor i lecimy z tematem.
Więc głowica lekko oczyszczona tutaj naszą tą piaskareczką. No jest trochę słabe ciśnienie. Jest gruba lanca, no widzimy, że tutaj są takie nieczystości w środku, ale myślę, że to innymi preparatami sobie troszkę doczyścimy, zalejemy jakąś naftą, ropą i to wszystko puści. Moi drodzy, nie musimy tego robić. No, to nie jest generalny remont, tylko takie wizualne poprawienie, odświeżenie troszkę głowicy, cylindra. Więc jeszcze sobie to poprawimy. Tutaj tą powierzchnię przejechałem trochę papierem ściernym. Oczywiście tego też nie trzeba czyścić, przecież tego na pewno nie będzie widać po zakręceniu głowicy, więc takie małe przeczyszczenie domowym sposobem. Wiadomo, profesjonalne firmy zrobiłyby to lepiej, ale z biegiem czasu i tak te zakamarki zostaną według mnie zabrudzone, a tak samemu można sobie troszkę zaoszczędzić i myślę, że uzyskać ciekawy efekt. No, zajmiemy się jeszcze cylindrem, a efekt końcowy zobaczycie już na motocyklu, więc dziękuję za uwagę, trzymajcie się ciepło, na razie, cześć.